Tegoroczny sezon turystyczny był rekordowy pod względem obłożenia hoteli na polskim wybrzeżu. Według serwisu booking.com w sierpniowe weekendy Gdańsk notował nawet 90% obłożenie hoteli. Wyższe niż popularne dotąd europejskie kierunki turystyczne, takie jak Barcelona, Rzym czy Paryż. Dobre wyniki branży turystycznej oraz wysoki wskaźnik ADR, czyli średnia stawka za nocleg bez śniadania, to dobra prognoza dla osób zainteresowanych inwestowaniem w nieruchomości. W 2015 roku Gdańsk odwiedziło ponad 2,5 miliona turystów. To aż o 13% więcej niż w poprzednim roku. Nic w tym dziwnego, Gdańsk to całoroczna destynacja turystyczna, symbol współczesnej historii zarówno Polski, jak i Europy. Pierwsze dane z tego roku są jeszcze bardziej optymistyczne. W okresie letnim Gdańsk odwiedziło ponad 750 tysięcy osób. Średnia liczba noclegów wyniosła aż 7 nocy. W tym roku wysoki sezon skończył się też rekordowo późno, dopiero w pierwszy weekend października. Wiele osób podkreśla, że sezon nadal trwa. Przede wszystkim dzięki turystom biznesowym. W zeszłym roku ta grupa osób odwiedzających stolicę Pomorza stanowiła blisko 20%. O rozwoju rynku hotelowego w Gdańsku świadczy też stały wzrost cen za nocleg. W 2015 roku wskaźnik ADR dotyczący średniej ceny doby noclegowej wyniósł 313 zł. W sierpniu tego roku wzrósł do poziomu 413 zł. To najlepszy wynik w kraju. O sukcesie Gdańska i powstających tu obiektów hotelowych decydują cztery główne czynniki. Atrakcyjność turystyczna, długi sezon wakacyjny, rozwój sektora MICE, czyli turystyki biznesowej oraz rosnące znaczenie sektora BPO. Trójmiasto stało się w ostatnich latach jednym z najważniejszych miejsc do lokalizacji centrów usług dla biznesu.